Siema, w tym wprowadzającym odcinku. Widać, że nie przyszedłeś tutaj przypadkiem. Albo i przypadkiem, ale to już w sumie nieważne. Zacznijmy odcinek. W tym odcinku chcielibyśmy wam przedstawić, kto co robi oraz kto co nagrywa na tym kanale. Gdyż chciałbym wam przypomnieć, że ten kanał został stworzony przez czterech przyjaciół. Także zacznijmy ode mnie. Cześć, ja jestem Rolka i na tym kanale będę nagrywać gry fabularne na konsoli. I nie tylko gry fabularne, gdyż z Zdziebkiem robi, będziemy robić osobną serię z różnych gier, również na konsolę. Także w sumie zapraszam do oglądania tego oraz kolejnych odcinków. Miłego oglądania.
Więc siema, z tej strony Zdziebek i jak już było powiedziane, ja będę nagrywał World of Tanks z Raczyniem. Znajdzie się tak, także Terraria z Rolką i pewnie więcej gier, lecz to są na razie takie propozycje wstępne, które na kanale na pewno się znajdą w najbliższym czasie. I no co, myślę, że o kanale już było wcześniej powiedziane, więc ja tutaj nie będę nic więcej mówił. Żegnam i nara.
Siema, z tej strony Raczyń. I teraz ja wam coś opowiem o kanale. E, Będę nagrywać grę o nazwie World of Tanks ze Zdziebkiem. Będę nagrywać Pluton, gra o czołgach, bardzo fajna. E, To już wszystko, co mam do powiedzenia. Bywajcie, miłego oglądania następnych odcinków. Cześć.